Nie do końca, bo Jirsak jeszcze włożył gdzieś tam nogę i dziubnął piłkę. Czterech na trzech, znowu tak to wygląda. Kirm. Urywa się Paweł Brożek, ale Kirm wstrzymuje akcję. Jirsak. Piotr Brożek. Mączyński, Jirsak, Mączyński, Jirsak. Cofnęli się dobre parę metrów. I do prawej strony spokojnie można było zagrać do Pablo Alvareza. Iñaki Astiz teraz blisko przeciwnika. To był Andraż Kirm. Piłkę wciąż ma Wisła. Naprawdę, kiedy, kiedy słyszy się to wszystko tutaj, e, siedząc też w sumie na trybunie, na, na stadionie przy Łazienkowskiej, nie wiadomo, kiedy to wszystko będzie wyglądało normalnie, kiedy kibice i klub, e, obie strony będą zmierzały w jedną stronę. Małecki, Małecki, lewa noga!
A niepotrzebnie na lewą nogę. Wydaje mi się, że yy, chciałem zobaczyć tę sytuację jeszcze raz. Czy Patryk był w pewnym momencie ustawiony na prawą nogę?
Po przyjęciu Kazek, od razu po przyjęciu przyjął i powinien po długim uderzyć.
Po długim, wydaje mi się, po ziemi była do... Zobaczmy tą sytuację. Tutaj, o właśnie w tym momencie miał wcześniej i przeszedł na, na lewą nogę niepotrzebnie.
Tak jakby chciał jeszcze zdobyć trochę przewagi względem Wojciecha Szali.
O, i tu zrobił balans, gdzie miał, myślał, że tym może Janka Muchę zmyli. No pewnie gdyby trafił, byłaby duża szansa, że bramka by padła.
On po prostu tutaj dłużej szukał piłki lewą stopą, jak się okazało, niż, niż ten cały czas, który wynosił e, i wiąże się z Wojciechem Szalą, żeby dobiec do przeciwnika, e, trwał. Żółta kartka. Jakub Rzeźniczak ukarany przez pana Pawła Gila właśnie w taki sposób. Dochodzi do siebie powolutku Krzysztof Mączyński, a Rzeźniczak przez tę kartkę nie zagra w następnym meczu z Polonią. W drużynie Wisły do, do końca musi uważać Marcelo. Junior Diaz to już pewne, że nie zagra w kolejnym spotkaniu z Cracovią. Marcelo musi uważać do samego końca, bo no to byłby chyba jeszcze większy problem dla trenera Kasperczaka.
Przed meczem martwiłem się o Marcina Juszczyka, czy sobie poradzi w tak trudnym meczu. To dla niego takie dosyć duże wyzwanie. Wydawało mi się, że
Tym bardziej, że nie wszystko było idealnie ostatnio.
tak, że, że to może być duży problem dla Wisły Kraków. No, no, bramkarz bez doświadczenia, ciężko zastąpić Mariusza Pawełka, a tu okazuje się, że no nie miał właściwie sytuacji, gdzie mógłby się wykazać w dzisiejszym meczu, bo Legia nie stwarzała po prostu sytuacji.
Małecki.
Bardzo dobry mecz Małeckiego.
Małecki tak w drugie tempo, spójrzmy, jest odegranie piłki przez Kirma, ale Jirsak uprzedzony przez Kiełbowicza.
No tak, to było takie dogranie na sztywno.
I to jest koniec. To jest koniec meczu przy Łazienkowskiej. E, powiem wprost z głębi serca, dobrze, że to jest koniec tego meczu.
Tak, Wisła zdecydowanie zasłużyła na wygranie, nawet nie trzema bramkami, tylko pięcioma, sześcioma. Myślę, że to byłby sprawiedliwszy wynik dla tego meczu, bo Wisła miała jeszcze wiele sytuacji bramkowych, stuprocentowych. Legia praktycznie nie zagroziła. Był taki moment przy stanie dwa zero, gdzie Legia wydawało się zaczyna tam lewą stroną trochę grać. Natomiast trzecia bramka już jak gdyby ten mecz zakończyła. Brawa dla Wisły Kraków, która wydawało się, że to będzie taki mecz przełomowy, trudny dla Wisły Kraków, która może mieć zagrożone to Mistrzostwo Polski. Dało się odczuć tą nerwowość przed meczem. Wisła nam dała odpowiedź, że umie wychodzić w trudnych sytuacjach i dzisiaj zrobiła to naprawdę rewelacyjnie.
szesnasta minuta, Paweł Brożek, asysta Patryka Małeckiego. W czterdziestej siódmej ponownie Paweł Brożek. Miał już na koncie napastnik Wisły dwa gole i takim strzałem spod siebie w siedemdziesiątej minucie ustala wynik tego meczu. Paweł Brożek tym razem skorzystał przy tym trzecim golu z asysty Rafała Boguskiego i Paweł Brożek ma na koncie już dziesięć goli.
Świetny mecz Pawła Brożka, a y, bardzo ważna, myślę, że y, równie ważna jak ta pierwsza była ta bramka na dwa zero na początku drugiej połowy. Ona jak gdyby nie dała Legii y, zareagować po pierwszej połowie.
Mamy rozmowę, proszę bardzo.
Jest ze mną Maciek Rybus. Maciek, powiem ci szczerze, pierwszy raz byłem na takim meczu, naprawdę bardzo trudny do ocenienia dla mnie. Powiedz, jak to z boiska wyglądało, bo, bo ciężko mi, na, powiem ci szczerze, ciężko mi zadać jakieś pytanie, bo, bo dla mnie to był dziwny mecz. Wyglądało to jakbyście, wiem, że ciężko ode mnie byłego piłkarza powiedzieć to, jakbyście w ogóle przestali wierzyć w to, że umiecie grać w piłkę, że w ogóle, że serce macie do gry, do gry w piłkę.
Tak, zgodzę się z tobą, bo wyglądało to tak, że jakby nas, y, z nas y, zeszło powietrze, w ogóle byliśmy dzisiaj tacy ospali, tak jakby nam się nie chciało w piłkę grać i, i to mówię za, za całą drużynę, bo to było widać, ta, y, szybko straciliśmy to my pierwszą bramkę po, po moim błędzie i po błędzie Tomka Kiełbowicza, kiedy poszedłem na podwojenie, Patryk się odwrócił i dograł fantastyczną piłkę. No tam w pierwszej połowie jeszcze mieliśmy taki okres, co próbowaliśmy grać piłką, ale to było dziesięć minut i to zdecydowanie było za mało, bo z Wisłą trzeba grać przez dziewięćdziesiąt minut na, na wysokim poziomie, bo jeżeli tak się nie gra, to, yy, no to wygląda to tak, jak to wyglądało dzisiaj.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
A ze mną już jest Patryk Małecki. Patryk, spodziewaliście się, że dzisiaj będzie tak letwo, lekko, łatwo i przyjemnie?
Powiem szczerze, że nie było bardzo lekko ani łatwo.
Tak to wyglądało po trochu z boiska.
Chyba byliśmy bardzo zdeterminowani. E, wiedzieliśmy, że przegraliśmy bardzo ważny mecz z Koroną Kielce. Każdy nas spisywał na stratę. E, jechaliśmy e, z wiarą po trzy punkty. Zresztą ja to deklarowałem przed meczem, że Dzisiaj, jeśli wygramy, to już zrobimy jakiś mały krok do obrony Mistrzostwa Polski. Zostało dwa mecze. Yy, wracając do meczu, powiem szczerze, że chyba w żadnym meczu nie stworzyliśmy tyle sytuacji, co dzisiaj. Szkoda, znaczy do, do, dobrze, że wykorzystaliśmy te trzy sytuacje, ale ze dwie bramki jeszcze powinniśmy strzelić.
No to na pewno. Dzisiaj było was dużo takiej, myślę, pozytywnej energii. Było widać taką solidarność w zespole jeden za drugiego.
Tak, tak, tak jak powiedziałem, przegraliśmy mecz z Koroną Kielce. Przyjeżdżaliśmy tutaj tylko po trzy punkty. Zostały, zostały dwa bardzo ciężkie mecze z, Koro, z Cracovią i z Odrą Wodzisław. I co, musimy podtrzymać tą pasę yy, i podtrzymać przede wszystkim jeden punkt przewagi nad Lechem.
Ty ułatwiłeś dzisiaj wejście w mecz przy pierwszej golu pa- Pawła Brożka, także cegiełka dla ciebie też pozytywna.
Przy drugim też asystowałem, nie? A ja. Także dziękuję.
Dziękuję.
No i proszę, spójrzmy, Legia pięć sytuacji, Wisła dziewiętnaście, w strzałach dwadzieścia do sześciu dla Białej Gwiazdy, w strzałach celnych osiem do jednego. Ta jedynka to słabe uderzenie Macieja Rybusa z pierwszej połowy spotkania. Tak, tak, tu nie ma żadnych wątpliwości. Legia mogła grać piłką, bo Wisła właściwie od, od początku miała swój wynik, a po golu numer dwa nastawiała się już wyraźnie na kontrataki. Cztery uderzenia Wisły w światło bramki w drugiej części spotkania. pięćdziesięcioprocentowa skuteczność, bo dwa z nich to były gole. W wyniku Legii nie ma co komentować. Pięć strzałów Pawła Brożka, pięć w światło bramki, trzy gole. Naprawdę to robi wrażenie. A mogło być, a mogło być, być ciut lepiej i z Pawłem Brożkiem, a przede wszystkim z Wisłą, bo absolutnie zgadzamy się z Patrykiem Małeckim, który powiedział, że więcej goli powinno tutaj dla drużyny z Krakowa paść. Tomasz Jarzębowski najczęściej dzisiaj faulował, najczęściej faulowany był Ariel Borysiuk. I to wszystko, jeśli chodzi o statystyki. Co ty powiesz o Legii?
No cóż, Legii będzie przede wszystkim bardzo ciężko zapomnieć o tej porażce, bo to była bol- bolesna porażka, to, to nie była porażka, to była e, taka, no nie wiem jak to nazwać. Oni, oni się...
Kazek, a może, a może to jest tak, może to mniej boli, kiedy wcześniej wiesz, jak to się skończy. Jak może się skończyć.
E, nie, ja myślę, że mm, tutaj największy, wrócę jeszcze do swojej myśli, e, Legia musi przede wszystkim zareagować i w następnym meczu walczyć o te puchary, bo cały czas oni są zagrożeni i często po takim meczu, jeżeli drużyna wpadnie w jakiś maraz, przestanie wierzyć w siebie, czy jakaś bojaźń, którą spowodować może w następnym meczu strata bramki, e, może zaprzepaścić e, grę w pucharach.
Kazimierz Węgrzyn, Rafał Wolski, od nas to wszystko. Dziękujemy pięknie. Maciej Rybus e, powiedział taką rzecz. Tak, jakbyśmy nie chcieli grać w piłkę, jakby nam się nie chciało grać w piłkę. To mamy tylko jedno pytanie. Jakby? Teraz pora na Cezarego Olbrychta. Później mamy kolejny mecz. Od nas to wszystko. Do usłyszenia.
Do widzenia.
Witamy jeszcze raz z płyty stadionu, ze mną Rafał Boguski. Jeden z piłkarzy Legii powiedział przed chwilą, że tak jakby im się dzisiaj nie chciało grać w piłkę. Rzeczywiście tak to odczuwaliście na, na płycie?
Nie, chyba nie. To mi się wydawało, że oni nie chcieli grać. E,
Bo ja powinienem się ciebie spytać, czy to był najlepszy mecz Wisły w tym sezonie, ale po takim spotkaniu ciężko mi to przechodzi przez gardło.
Mi się wydaje, że jeden z lepszych meczów. A że zdarzyło się to na Legii, no to tym bardziej cieszy.